Warszawski deszcz padał nieprzerwanie od trzech godzin, a ciemne chmury zapowiadały, że to dopiero początek. Agnieszka Nowak tuliła swoją pięciomiesięczną córeczkę Zosię, starając się osłonić ją przed zimnymi kroplami małym parasolem, który trzymała niezgrabnie w jednej ręce. W drugiej ściskała plik przemokniętych już ulotek, ostatnią nadzieję na znalezienie pracy, która pozwoliłaby jej utrzymać siebie i dziecko. Jeszcze tylko godzina, szepnęła do Zosi, której duże niebieskie oczy patrzyły na nią z ufnością, nie przejmując się deszczem. Jeszcze tylko godzina i wrócimy do ciepłego domu. Jeśli ta historia już coś w tobie poruszyła, choćby najmniejszą emocję, nie odchodź bez odwdzięczenia się. Skomentuj i powiedz mi, skąd oglądasz ten film i zasubskrybuj kanał Dom, pomyślała z goryczą. Małe, wynajęte mieszkanie na Pradze, gdzie grzejniki działały co drugi dzień, a cienkie ściany przepuszczały każdy dźwięk od sąsiadów. To nie było miejsce, w którym wyobrażała sobie wychowywanie córki, ale los nie dał jej wyboru. Marek zostawił ją w piątym miesiącu ciąży, znikając bez śladu. Dowiedziała się później, że wyjechał do Norwegii z inną kobietą, nie zostawiając ani złotówki alimentów. Agnieszka miała dwadzieścia sześć lat, dyplom z marketingu i komunikacji, który okazał się bezużyteczny w obliczu samotnego macierzyństwa. Żaden pracodawca nie chciał zatrudnić kobiety z noworodkiem, bez możliwości pracy w nadgodzinach i z perspektywą częstych zwolnień, gdy dziecko zachoruje. Więc stała teraz przed wejściem do centrum handlowego Arkadia, rozdając ulotki agencji pośrednictwa pracy. Dziesięć złotych za godzinę, gotówką do ręki na koniec dnia. Żadnych umów, żadnych składek, żadnych praw. Ale to było dziesięć złotych więcej niż miałaby siedząc w domu. Przepraszam, czy mogę? Próbowała zatrzymać przechodzącą kobietę, która tylko przyspieszyła kroku, udając, że nie widzi wyciągniętej ulotki. Ludzie przemykali szybko pod parasolami. Niektórzy rzucali współczujące spojrzenia na młodą matkę z dzieckiem, ale nikt się nie zatrzymywał. Nagle piorun rozdarł niebo, a po nim prawie natychmiast nastąpił ogłuszający grzmot. Zosia drgnęła przestraszona i zaczęła płakać. Agnieszka przytuliła ją mocniej, kołysząc delikatnie. Cii, malutka, to tylko burza. Niedługo przejdzie, uspokajała córkę, wiedząc jednocześnie, że powinna znaleźć schronienie.
Ale opuszczenie stanowiska oznaczałoby utratę tak potrzebnych pieniędzy. W tym momencie ochroniarz z centrum handlowego podszedł do niej z surowym wyrazem twarzy. Proszę pani, mówiłem już, że nie może pani tu stać. To teren prywatny. Jeśli zaraz pani nie odejdzie, będę musiał wezwać policję. Pracuję dla agencji. Mam pozwolenie, odpowiedziała Agnieszka drżącym od zimna głosem, sięgając do kieszeni kurtki po wymięty papier z pieczątką agencji. To nie jest oficjalne pozwolenie od centrum handlowego, oświadczył mężczyzna kategorycznie. Proszę natychmiast opuścić teren i proszę pomyśleć o dziecku, wystawiać je na taką pogodę, dodał z wyraźną dezaprobatą. Agnieszka poczuła, jak łzy napływają jej do oczu, mieszając się z kroplami deszczu na twarzy. Nie mogła sobie pozwolić na utratę nawet tych nędznych pieniędzy, ale też nie mogła narażać Zosi na przeziębienie. Zaczęła powoli zbierać swoje rzeczy, zastanawiając się, jak zapłaci za jutrzejsze zakupy, gdy nagle usłyszała dźwięk hamującego samochodu. Czarna, lśniąca limuzyna zatrzymała się gwałtownie przy krawężniku, rozchlapując wodę z kałuży. Tylne drzwi otworzyły się i wysiadł z nich wysoki mężczyzna w eleganckim płaszczu, bez parasola, pozwalając, by deszcz moczył jego idealnie ułożone ciemne włosy. Agnieszka poczuła dziwne ukłucie w sercu. Coś w jego sylwetce wydawało się boleśnie znajome. Przestańcie, ta kobieta jest dla mnie święta! Krzyknął mężczyzna, kierując się szybkim krokiem w ich stronę. Jego głos, mimo upływu lat, rozpoznałaby wszędzie. Tomek? Wyszeptała niedowierzająco. Ochroniarz cofnął się instynktownie, zdezorientowany nagłym pojawieniem się oczywistego V I P-a. Przepraszam, panie Wysocki, nie wiedziałem, że... Oczywiście, że pan nie wiedział, przerwał mu ostro Tomasz Wysocki, zdejmując swój płaszcz i ostrożnie okrywając nim Agnieszkę i Zosię. Ale teraz już pan wie, ta kobieta jest pod moją opieką. Agnieszka stała jak sparaliżowana, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Tomasz Wysocki, jej pierwsza miłość z liceum, chłopak, z którym planowała przyszłość, zanim ich drogi rozeszły się po maturze. On poszedł na prestiżowe studia w Warszawie, ona została w rodzinnym Płocku, obiecując sobie wieczną miłość pomimo odległości. Obietnica przetrwała zaledwie semestr. Co ty tutaj robisz? Zdołała w końcu zapytać, czując, jak jej serce bije w szaleńczym tempie. Ja?
To raczej ja powinienem pytać, odpowiedział, patrząc na nią z troską. Dlaczego stoisz w taką pogodę z dzieckiem, rozdając ulotki? Zanim zdążyła odpowiedzieć, Zosia zaczęła ponownie płakać, wystraszona kolejnym grzmotem. Chodźmy do samochodu, zdecydował Tomasz, delikatnie obejmując Agnieszkę ramieniem i prowadząc ją w kierunku limuzyny. Porozmawiamy w ciepłym miejscu. Chciała zaprotestować, powiedzieć, że nie potrzebuje jego pomocy, że poradzi sobie sama jak zawsze. Ale Zosia trzęsła się z zimna, a jej własne ubranie było przemoczone do suchej nitki. Skinęła więc głową i pozwoliła mu poprowadzić się do samochodu. Wnętrze limuzyny było luksusowe i ciepłe. Czarna skórzana tapicerka, przyciemniane szyby, minibar w rogu. Świat tak odległy od jej codzienności, że wydawał się niemal nierealny. Dokąd jedziemy, panie prezesie? Zapytał kierowca, gdy Tomasz zamknął za nimi drzwi. Do rezydencji, odpowiedział krótko, po czym zwrócił się do Agnieszki. Chyba że wolisz, żebym zawiózł cię do twojego domu. Zawahała się. Nie chciała, by widział warunki, w jakich mieszkała. Nie z dumy, te dawno już straciła, ale ze wstydu. Nie tak wyobrażała sobie ponowne spotkanie z Tomaszem po tych wszystkich latach. Do rezydencji będzie dobrze, odpowiedziała cicho, skupiając się na Zosi, która uspokojona ciepłem i miarowym kołysaniem samochodu zaczynała przysypiać w jej ramionach. Przez kilka minut jechali w milczeniu, które przerwał dopiero Tomasz. Więc, zaczął niezręcznie, to twoja córeczka? Tak, ma na imię Zosia. Pięć miesięcy, odpowiedziała, głaszcząc delikatnie główkę dziecka. Jest piękna, powiedział z uśmiechem. Podobna do ciebie. Znów zapadła cisza, tym razem jeszcze bardziej napięta. A ojciec? Zapytał w końcu, starając się, by jego głos brzmiał neutralnie. Wyjechał. Nie utrzymujemy kontaktu, odparła krótko, nie wdając się w szczegóły. Nie chciała jego litości. Tomasz kiwnął głową, jakby tego właśnie się spodziewał. A ty? Pracujesz przy rozdawaniu ulotek? Agnieszka poczuła nagły przypływ wstydu, ale szybko go stłumiła. Nie miała powodu, by wstydzić się uczciwej pracy. To tymczasowe. Szukam czegoś stałego, ale z małym dzieckiem nie jest łatwo. Rozumiem, powiedział, choć oboje wiedzieli, że nie mógł naprawdę rozumieć.
Jak mógłby? Jego garnitur kosztował pewnie więcej niż jej całomiesięczny czynsz. Limuzyna skręciła w aleję wysadzaną drzewami, na końcu której stał imponujący dom z białego kamienia. Nowoczesna rezydencja z wielkimi oknami i minimalistycznym ogrodem. Jesteśmy na miejscu, oznajmił Tomasz, gdy samochód zatrzymał się przed wejściem. Wejdźmy do środka. Potrzebujesz suchych ubrań, a twoja córeczka pewnie jest głodna. Agnieszka zawahała się, nagle uświadamiając sobie absurdalność sytuacji. Co ona właściwie tu robiła? W limuzynie swojego byłego chłopaka, jadąc do jego luksusowego domu, podczas gdy jeszcze godzinę temu walczyła o przetrwanie na ulicy. Tomasz, ja naprawdę doceniam twoją pomoc, ale nie powinnam. Agnieszka, przerwał jej, patrząc prosto w oczy, pozwól sobie pomóc. Choć ten jeden raz. Było coś w jego spojrzeniu, mieszanka determinacji i czegoś głębszego, czego nie potrafiła nazwać, co sprawiło, że skinęła głową i wysiadła z samochodu, wciąż tuląc śpiącą Zosię do piersi. Wnętrze rezydencji Tomasza było dokładnie takie, jak można było się spodziewać po odnoszącym sukcesy prezesie dużej firmy technologicznej. Minimalistyczne, eleganckie, z najdroższymi sprzętami i dziełami sztuki, które jednak nie przytłaczały przestrzeni. Agnieszka rozglądała się z niedowierzaniem, stojąc w holu, wciąż w mokrych ubraniach, starając się nie kapać na marmurową podłogę. Karina! Zawołał Tomasz, a po chwili pojawiła się starsza kobieta o przyjaznej twarzy. To jest Agnieszka i jej córeczka Zosia. Przygotuj proszę pokój gościnny, przynieś ręczniki i znajdź jakieś suche ubrania. I chyba przydałoby się coś dla dziecka. Pieluchy, mleko, cokolwiek może być potrzebne. Oczywiście, panie Tomaszu, odpowiedziała kobieta z lekkim wschodnim akcentem, rzucając Agnieszce ciepły, choć nieco zaciekawiony uśmiech. Proszę za mną, pomogę się pani przebrać. Ja zajmę się przygotowaniem czegoś ciepłego do jedzenia, dodał Tomasz. Dołącz do mnie w jadalni, gdy będziesz gotowa. Godzinę później, wykąpana, przebrana w suche ubrania, luźne dżinsy i miękki kaszmirowy sweter, które musiały należeć do jakiejś kobiety. Agnieszka siedziała przy stole w jadalni, jedząc najpyszniejszą zupę pomidorową, jaką kiedykolwiek próbowała. Zosia, nakarmiona mlekiem, które zaskakująco Karina znalazła w spiżarni. Moja córka czasem zostawia tu zapasy dla swojego malucha, wyjaśnił Tomasz. Spała teraz spokojnie w prowizorycznym łóżeczku stworzonym z koszyka na pranie, wyściełanego miękkimi kocami.
Więc, zaczęła Agnieszka, gdy skończyła jeść, jesteś teraz prezesem. Twoja firma, Wysocki Tech, tak? Widziałam reklamę w telewizji. Tomasz uśmiechnął się skromnie. Tak, jakoś tak wyszło. Zaczynałem w garażu rodziców, pisząc aplikacje. Miałem szczęście. Trafiłem na właściwy moment z właściwym pomysłem. To nie było szczęście, odpowiedziała łagodnie. Zawsze byłeś genialny. Pamiętam, jak programowałeś naszą pierwszą stronę internetową w tysiąc dziewięćset liceum, gdy większość z nas ledwo wiedziała, jak wysłać e-mail. Na moment zapadła między nimi cisza pełna wspomnień, klasowych wycieczek, pierwszych pocałunków, młodzieńczych przysiąg, wiecznej miłości. A ty? Zapytał w końcu. Ostatnie, co słyszałem, to, że studiowałaś marketing w Łodzi. Skończyłam studia, pracowałam w agencji reklamowej w Płocku, później przeniosłam się do Warszawy, do większej firmy. Wszystko szło dobrze, dopóki nie zaszłam w ciążę, westchnęła. Marek, ojciec Zosi, początkowo wydawał się zachwycony, ale im bardziej zbliżał się termin porodu, tym bardziej się oddalał. Pewnego dnia po prostu nie wrócił do domu. Dowiedziałam się później, że wyjechał z inną kobietą do Norwegii. Tomasz słuchał z uwagą, jego twarz ściągnięta w wyrazie współczucia i gniewu, więc zostałaś sama bez pracy z noworodkiem, skinęła głową. Próbowałam wrócić do agencji po urlopie macierzyńskim, ale powiedzieli, że moje stanowisko zostało zlikwidowane. Rozumiem ich. Kto chce zatrudnić samotną matkę, która będzie brać zwolnienia za każdym razem, gdy dziecko kichnie? To nielegalne, zauważył Tomasz, jego głos twardy. Mogli zostać pozwani za dyskryminację. Agnieszka zaśmiała się bez wesołości. Może, ale kto miałby ich pozwać? Ja? Z jakich pieniędzy, z jakim czasem na chodzenie po sądach? Tomasz milczał przez chwilę, po czym zapytał cicho. Dlaczego do mnie nie zadzwoniłaś? Mogłem pomóc, spojrzała na niego z niedowierzaniem. Zadzwonić do ciebie? Po dziesięciu latach bez kontaktu powiedzieć: cześć, tu twoja była dziewczyna z liceum, jestem w ciąży z innym facetem, który mnie zostawił. Potrzebuję me pieniędzy. Naprawdę myślisz, że mogłabym to zrobić? Tak, odpowiedział po prostu. Mogłaś. Agnieszka poczuła nagłe pieczenie w oczach. Wstała od stołu i podeszła do okna, by ukryć łzy. Na zewnątrz wciąż padało, choć burza zdążyła się już oddalić. Dlaczego właściwie byłeś dzisiaj w Arkadii? Zapytała, zmieniając temat. I jak mnie rozpoznałeś po tylu latach, w deszczu, z dzieckiem na rękach?
Tomasz również wstał i podszedł do niej, stając tak blisko, że mogła wyczuć delikatny zapach jego wody kolońskiej. Jechałem na spotkanie. Zobaczyłem cię przez okno samochodu, kobietę z dzieckiem przemoczoną do suchej nitki, rozdającą ulotki w ulewę. Coś w twoim sposobie stania, w tym jak trzymałaś głowę. Poprosiłem kierowcę, żeby zatrzymał samochód, chciałem dać ci pieniądze, pomyślałem, że jesteś w trudnej sytuacji i wtedy cię poznałem. Odwrócił ją delikatnie, by patrzyła mu w oczy. Agnieszka, nigdy nie zapomniałem o tobie. Rozstaliśmy się, bo byliśmy młodzi i głupi, bo wydawało nam się, że odległość to coś, czego nie można pokonać. Popełniłem wtedy największy błąd mojego życia. Tomasz. Zaczęła, nie wiedząc, co powiedzieć. To wszystko działo się zbyt szybko, zbyt intensywnie. Nie musisz nic mówić, przerwał jej. Nie oczekuję, że po jednym przypadkowym spotkaniu wszystko wróci do tego, co było kiedyś. Ale pozwól mi sobie pomóc. Nie jako były chłopak, nie jako bogaty prezes, ale jako przyjaciel. Nie potrzebuję twojej jałmużny, odpowiedziała z nagłą determinacją w głosie. Jakoś sobie radziliśmy z Zosią do tej pory, poradzimy sobie dalej. To nie jałmużna, zaprotestował. To propozycja pracy. Pracy? Powtórzyła Agnieszka niepewna, czy dobrze usłyszała. Jakiej pracy? Tomasz wrócił do stołu i gestem zaprosił ją, by usiadła ponownie. Gdy to zrobiła, kontynuował z entuzjazmem w głosie. Wysocki Tech rozrasta się. Właśnie otwieramy nowy dział marketingu społecznego. Chcemy pracować z fundacjami, organizować akcje charytatywne, budować pozytywny wizerunek firmy nie przez puste hasła, ale przez realne działania. Potrzebuję kogoś, kto to poprowadzi. Kogoś z doświadczeniem w marketingu, ale też z empatią i zrozumieniem realnych problemów społecznych. Spojrzał na nią znacząco. Kogoś takiego jak ty. Agnieszka parsknęła nerwowym śmiechem. Ja, Tomasz, nie pracowałam w zawodzie od ponad roku. Ostatni raz prowadziłam kampanię dla lokalnego sklepu meblowego. Co ja wiem o kierowaniu działem w dużej korporacji technologicznej? Więcej niż myślisz, odpowiedział z przekonaniem. Marketing to marketing, niezależnie od branży. Reszty się nauczysz, a twoje obecne doświadczenia samotnego macierzyństwa, walki o przetrwanie, dają ci perspektywę, której nie ma nikt inny w moim zespole.
Agnieszka pokręciła głową, wciąż nieprzekonana. A co z Zosią? Żaden pracodawca nie chce matki z noworodkiem, która będzie brać ciągłe zwolnienia. Tomasz uśmiechnął się szeroko. Właśnie to chcę zmienić. Wysocki Tech będzie pierwszą firmą w Polsce z własnym żłobkiem dla dzieci pracowników. Elastyczne godziny pracy, możliwość pracy zdalnej, wsparcie dla rodziców – to wszystko będzie częścią naszej nowej polityki. I kto lepiej się nada do nadzorowania tych zmian niż osoba, która sama ich potrzebuje. Agnieszka poczuła, jak jej serce przyspiesza. To brzmiało zbyt pięknie, by mogło być prawdziwe. Ale patrząc w oczy Tomasza, widziała w nich szczerość i determinację, którą pamiętała z czasów, gdy byli nastolatkami i planował swoją pierwszą firmę. Dlaczego? Zapytała cicho. Dlaczego to robisz? Dla mnie, po tylu latach, Tomasz westchnął. Jego pewność siebie na moment zastąpiona przez rzadko pokazywaną wrażliwość. Pamiętasz, co mi powiedziałaś, gdy rozstawaliśmy się przed moim wyjazdem na studia? Zapytał. Agnieszka pamiętała doskonale, ale pokręciła głową, nie ufając swojemu głosowi. Powiedziałaś, pewnego dnia, gdy będziesz już bogatym i ważnym człowiekiem, przypomnij sobie, że sukces nic nie znaczy, jeśli nie możesz się nim podzielić z kimś, kto jest dla ciebie ważny. Przez lata budowałem firmę, gromadziłem majątek, zdobywałem uznanie. Ale prawda jest taka, że poza pracą nie mam nic. Żyję w pustym domu, jem kolację przy pustym stole. Odniosłem sukces, o jakim marzyłem, ale nie mam z kim się nim dzielić. Spojrzał na śpiącą Zosię, a potem znów na Agnieszkę. Nie oferuję ci pracy z litości. Oferuję ci ją, bo jesteś dokładnie tym, czego potrzebuje moja firma i może czego potrzebuję ja. Agnieszka milczała, walcząc z emocjami. Część niej chciała natychmiast przyjąć ofertę, położyć kres niepewności, biedzie, codziennej walce o przetrwanie. Ale inna część bała się, że to wszystko jest zbyt nagłe, zbyt nieprawdopodobne. A jeśli się nie sprawdzę? Zapytała w końcu. Jeśli okaże się, że jednak nie jestem odpowiednią osobą? To znajdziemy ci inne stanowisko, odpowiedział. Po prostu. Agnieszka, nie proszę cię, żebyś od razu się przeprowadziła i zmieniła całe swoje życie. Zacznijmy od umowy próbnej. Trzy miesiące. Jeśli nie będziesz zadowolona, rozejdziemy się w zgodzie. Ale daj nam szansę. Sobie, mnie, Zosi.
Możemy stworzyć coś dobrego nie tylko dla nas, ale dla wielu innych osób w podobnej sytuacji. Zosia poruszyła się w swoim prowizorycznym łóżeczku i zaczęła cichutko kwilić. Agnieszka natychmiast podeszła do niej, biorąc ją na ręce z tą specjalną czułością, jaką mają tylko matki. Myślę, że twoja córeczka właśnie zagłosowała za przyjęciem oferty, zażartował Tomasz, podchodząc do nich. Patrząc na swoją córkę, tak spokojną i bezpieczną w tym ciepłym domu, Agnieszka podjęła decyzję. Dobrze, powiedziała, patrząc Tomaszowi prosto w oczy. Trzy miesiące umowa próbna, ale mam warunek. Traktujesz mnie jak każdego innego pracownika. Żadnej specjalnej taryfy, żadnych przywilejów ze względu na naszą przeszłość. Zgoda, odpowiedział, wyciągając rękę. Witamy w Wysocki Tech, pani kierownik działu marketingu społecznego. Gdy uścisnęła jego dłoń, poczuła dziwne mrowienie, jakby zamykali jedno koło i jednocześnie otwierali nowe. Za oknem deszcz ustał i pierwsze promienie słońca przebijały się przez chmury. Rok później Agnieszka siedziała w swoim przestronnym biurze na dwunastym piętrze głównej siedziby Wysocki Tech, kończąc prezentację nowej kampanii społecznej firmy. Przez szklane ściany mogła zobaczyć nowoczesny żłobek, gdzie Zosia bawiła się z innymi dziećmi pracowników. Program, który stworzyła, stał się wzorem dla innych firm w Polsce, a jej historia, od rozdawania ulotek w deszczu do kierowania jednym z kluczowych działów, była inspiracją dla wielu samotnych matek. Tomasz często żartował, że zatrudnienie jej było najlepszą decyzją biznesową, jaką kiedykolwiek podjął. Ale oboje wiedzieli, że chodziło o coś więcej. Powoli, krok po kroku odbudowywali nie tylko swoje kariery i życie, ale także relacje, najpierw jako przyjaciele, potem jako coś więcej. Zosia, która początkowo nieufnie patrzyła na wujka Tomka, teraz witała go radosnym piskiem, gdy wracali razem do domu. Do domu, który powoli stawał się ich wspólnym. Życie Agnieszki zmieniło się w sposób, którego nigdy nie mogła przewidzieć tamtego deszczowego dnia, gdy rozdawała ulotki z córką na rękach. Ale jak często powtarzała, opowiadając swoją historię innym kobietom w trudnej sytuacji, czasem największe błogosławieństwa przychodzą wraz z największymi burzami. Trzeba tylko mieć odwagę, by stać w deszczu wystarczająco długo, aż chmury się rozejdą. Jeśli dotarłeś aż tutaj i poczułeś każde słowo, Nie odchodź bez subskrypcji, dobrze? Opowiadam tę historię z sercem na dłoni, aby dotrzeć do ludzi takich jak ty, którzy czują, którzy się wzruszają, którzy naprawdę żyją. Jeśli to cię poruszyło, odwdzięcz się, skomentuj, zasubskrybuj. Dołącz do tej rodziny ze mną aż do następnego filmu.